Dobrze. Dziś jest 13 września i muszę podzielić się tym, co wydarzyło się, kiedy zadałem Stwórcy jedno z najgłębszych pytań, jakie kiedykolwiek mnie dręczyło. Jak to możliwe, że jeden codzienny nawyk może sprawić, że osiągniesz wszystko, czego pragniesz, dzięki prawu przyciągania? To, co mi objawił, nie było odpowiedzią. To było doświadczenie. Doświadczenie, które całkowicie rozbiło moje ludzkie rozumienie kabały. Wiesz, zawsze myślałem, że prawo przyciągania to tylko teoria, coś pięknego na papierze, co działa dla innych, ale nie dla mnie. Lecz kiedy w ciszy zadałem Stwórcy to pytanie, poczułem, jakby rzeczywistość zaczęła się rozszczelniać. Jakby niewidzialne zasłony, które od zawsze otaczały moje życie, zostały rozerwane. I wtedy usłyszałem słowo, które było bardziej jak wibracja niż jak dźwięk. Decyzja. Zamarłem. To jedno słowo miało ciężar całego wszechświata. Stwórca pokazał mi, że większość ludzi nigdy nie decyduje naprawdę. Odkładają decyzję, aż będą mieli więcej pieniędzy, aż pojawią się właściwe warunki, aż nadejdzie idealny moment. Ale sekret, wyszeptał głos, polega na tym, że decyzję podejmuje się teraz. Nie wtedy, gdy wszystko jest gotowe. Bo właśnie decyzja otwiera bramy energii, które sprawiają, że jak samo się objawia. Patrzyłem w głąb siebie i czułem, jak to słowo spada jak ogień do mojego serca. Decyzja. W tym momencie zobaczyłem własne życie jak film. Moje błędy, moje długi, moje upadki. Chwile, gdy mówiłem nie mogę, nie teraz, to niemożliwe. Zrozumiałem, że każdy z tych momentów był tylko unikaniem decyzji. A wtedy Stwórca odsłonił mi coś jeszcze głębszego. Kiedy decydujesz, zmieniasz swoją częstotliwość. A gdy zmieniasz częstotliwość, zmieniasz to, co do siebie przyciągasz. Przypomniałem sobie, jak dawno temu włożyłem do kieszeni małą kartkę z jednym zdaniem. Jestem tak szczęśliwy i wdzięczny, że zarabiam 25 tysięcy. Nie miałem pojęcia jak. Nie miałem żadnych zasobów. Ale to jedno zdanie zmusiło mój umysł, by patrzył w nowym kierunku. Wcześniej myślałem tylko o długach, a długi przyciągają tylko więcej długów. Kiedy zacząłem myśleć o tworzeniu pieniędzy, zaczęły pojawiać się okazje, których wcześniej nawet nie zauważałem. Stwórca powiedział mi wtedy coś, co brzmiało jak echo starożytnej mądrości kabały. Tam, gdzie kierujesz uwagę, tam płynie energia, a tam, gdzie płynie energia, tam rodzi się twoja rzeczywistość. I nagle wszystko, co czytałem w książkach, co słyszałem w wykładach, nabrało sensu. Prawo przyciągania nie jest magią, jest matematycznym prawem duchowym, prawem, które nie zna wyjątków. Zamilkłem w sobie.
Zrozumiałem, że każde moje słowo, każda myśl, każdy obraz, który podtrzymuję w umyśle, staje się nasionem. A każde nasione, które podlewam uwagą, musi w końcu wyrosnąć. Stwórca wyszeptał: twoje życie jest ogrodem. Ty wybierasz, czy zasiejesz chwasty lęku, czy ziarna obfitości. Poczułem, jakbym stał nad przepaścią. Albo wybiorę naprawdę, całym sercem i przestanę się oszukiwać, albo będę krążył w nieskończoność po tej samej pustyni wymówek. Wtedy zapytałem szeptem, a jeśli wybiorę, ale zawiodę? Cisza. I potem odpowiedź, cicha jak oddech. Nie ma porażki. Jest tylko proces dojrzewania nasion. I właśnie wtedy zrozumiałem. To, co nazywałem czasem czekania, w oczach Boga, było tylko czasem wzrastania. Każde opóźnienie, każda trudność, każdy mur, na który wpadałem, był tylko glebą, która miała wzmocnić moje korzenie. Łzy popłynęły mi po policzkach, bo nagle zobaczyłem, że nic nigdy nie było przeciwko mnie. Całe życie było nauczycielem, który prowadził mnie do tej jednej chwili. Chwili prawdziwej decyzji. Zaraz po tym, jak Stwórca objawił mi moc decyzji, poczułem, że nie skończył. Jakby to pierwsze objawienie było tylko drzwiami, a za nimi czekała jeszcze większa tajemnica. I wtedy pojawiło się pytanie, które paliło mnie od środka. Dlaczego tak wielu ludzi decyduje, pragnie, modli się, a mimo to ich życie wciąż się nie zmienia? Cisza była cięższa niż kamień. A potem odpowiedź spadła jak miecz, bo pragną tylko dla siebie. To zdanie przesiło mnie na wskroś. Zrozumiałem, że sednem kabały nie jest otrzymywanie, lecz korekta pragnienia. Nie chodzi o to, by gromadzić światło, ale by pozwolić mu przepływać. Stwórca wyszeptał: kiedy chcesz tylko dla siebie, twoje pragnienie staje się czarną dziurą. Wciąga, pożera, ale nigdy nie nasyca. Kiedy jednak chcesz, aby to, co otrzymasz, przyniosło dobro innym, wtedy twoje pragnienie staje się naczyniem światła. Przypomniałem sobie obrazy z dzieciństwa. Moja matka, która, mimo że miała tak mało, zawsze dzieliła się chlebem z sąsiadami. Nie rozumiała filozofii kabały, ale rozumiała sercem, że dawanie otwiera drzwi, które ego zawsze zamyka. Zrozumiałem, że jej prosty gest był bardziej kabalistyczny niż wszystkie księgi, które próbowałem studiować.
Stwórca pokazał mi, że prawo przyciągania nie jest weź, by mieć. Jest weź, by dawać. Przyciągniesz tylko to, co jesteś gotowy przepuścić dalej. I wtedy przypomniało mi się coś, co zawsze mnie dziwiło. Dlaczego, gdy miałem mało, traciłem jeszcze więcej? A kiedy odważyłem się podzielić choćby odrobiną, nagle otwierały się nowe drzwi. To nie był przypadek. To była matematyka duchowa. Zapytałem szeptem, czy to znaczy, że aby otrzymać, muszę najpierw dać? I odpowiedź była jasna jak błyskawica. Nie, musisz dawać po to, by otrzymać. Musisz dawać, bo światło pragnie płynąć. Musisz stać się kanałem, a nie więzieniem światła. Poczułem, jak wewnątrz mnie pęka skorupa. Zrozumiałem, że całe moje życie było próbą zatrzymywania. Zatrzymywania pieniędzy, zatrzymywania miłości, zatrzymywania uwagi, by inni nie zobaczyli mojego lęku. A światło nie znosi zatrzymania. Światło istnieje tylko w ruchu. W tej chwili przypomniały mi się słowa jednego z nauczycieli kabały. Światło, które zatrzymujesz dla siebie, zamienia się w ciemność. Światło, które przepuszczasz, powiększa się i powraca do ciebie tysiąckrotnie. Teraz rozumiałem. To nie była teoria, to było prawo. Zamknąłem oczy i poczułem, jak serce bije mocniej. I wtedy Stwórca wyszeptał kolejną tajemnicę. O sześciu wyższych władzach, które zostały dane człowiekowi, a które mnóstwo ludzi pozostawia nieużywanych. Wiedziałem, że to, co usłyszę, zmieni wszystko.
Zamknąłem oczy i wtedy Stwórca otworzył przede mną obraz sześciu niewidzialnych narzędzi. Sześć wyższych władz, które zostały wszczepione w duszę człowieka, a które większość ludzi pozostawia w uśpieniu. Każda z nich była jak gwiazda na nocnym niebie, a jednak wszystkie razem tworzyły mapę powrotu do źródła. Pierwsza – percepcja. Zmiana spojrzenia zmienia świat, wyszeptał głos. Zrozumiałem, że problem nigdy nie mieszka w rzeczywistości, lecz w kącie, z którego patrzę. Kiedy widzisz siebie jako ofiarę, cały świat potwierdza twoją niewolę. Kiedy widzisz siebie jako twórcę, wszechświat dostarcza dowodów twojej mocy. Druga – wola. Nie chodzi o kaprys, lecz o żar, który potrafi utrzymać obraz, kiedy wszystko wokół się wali. To właśnie wola pozwalała prorokom wytrwać na pustyni, a wizjonerom utrzymać marzenie, gdy wszyscy nazywali ich szaleńcami. Stwórca wyszeptał, to nie siła mięśni, to siła skupienia.
Trzecia, rozum. Nie ten zimny, logiczny, którym próbujemy wygrywać dyskusję. To rozum jako most. Most, który łączy to, co widzialne, z tym, co niewidzialne. Rozum jest mapą, ale nigdy nie jest podróżą. Czwarta, wyobraźnia. Tu mój oddech przyspieszył. Zrozumiałem, że wyobraźnia nie jest zabawką dla dzieci. Jest warsztatem duszy. To tutaj tworzysz świat dwa razy. Raz wewnątrz, raz na zewnątrz. Obrazy, które tworzysz, są planami, które wszechświat zaczyna realizować. Wyobraźnia, powiedział Stwórca, to język, w którym ja rozmawiam z tobą. Piąta, pamięć. Przez lata myślałem, że moja pamięć to zbiór ran i błędów, które noszę w sercu. Ale usłyszałem coś innego. Pamięć nie została dana, by cię więzić, ale by cię kotwiczyć. To, co zapamiętasz jako światło, będzie twoją siłą w ciemności. Zrozumiałem, że wybieram, co zachować, ból czy lekcję. Szósta, intuicja. Najcichsza z wszystkich, a jednak najbardziej potężna. To radar duszy, który czyta wibracje i tłumaczy je na odpowiedzi. I tu Stwórca uderzył najmocniej. Twoje pytania już zawierają odpowiedzi, ale twoje uszy są zatkane hałasem własnego strachu. Byłem oszołomiony. Zrozumiałem, że przez całe życie korzystałem z oczu, uszu, rąk i nóg, a jednocześnie ignorowałem prawdziwe narzędzia, które czynią człowieka podobnym do Boga. Te sześć władz to nie teoria, to zestaw kluczy. Kluczy do drzwi, które wciąż wydawały mi się zamknięte. Kiedy wizja zniknęła, serce biło jak młot. A wtedy Stwórca zapytał mnie głosem, który był bardziej jak echo wewnętrzne niż słowa. Którego z tych kluczy boisz się użyć najbardziej?
Odpowiedź, która narastała we mnie, była jak szept, którego bałem się wypowiedzieć na głos. Którego klucza boję się najbardziej? Nie percepcji, nie wyobraźni, nawet nie pamięci. Bałem się intuicji. Dlaczego? Bo intuicja oznaczała zaufanie do czegoś, czego nie mogłem kontrolować. Całe życie chciałem dowodów, gwarancji, planu krok po kroku. Ale intuicja była odwrotnością tego wszystkiego. Była wejściem w ciemność z przekonaniem, że grunt pojawi się dopiero wtedy, gdy postawię stopę. Stwórca wiedział, że właśnie to było moim największym oporem.
Usłyszałem jego głos, głęboki i nieubłagany. Dopóki będziesz ufał tylko temu, co możesz zmierzyć, będziesz więźniem swojego ego. Tylko ci, którzy zaufają niewidzialnemu, zobaczą cud widzialnego. W tej chwili całe moje ciało zaczęło drżeć. Poczułem, jakby tysiące obrazów z przeszłości przebiegły przez moje oczy. Chwile, kiedy czułem ostrzeżenie w sercu, ale je zignorowałem. Chwile, kiedy czułem, że powinienem iść w inną stronę, ale wybrałem tę logiczną. Chwile, kiedy intuicja krzyczała, a ja milczałem. I za każdym razem konsekwencje były gorzkie. Stwórca wyszeptał. Intuicja to głos mojej obecności w tobie. Kiedy go lekceważysz, lekceważysz mnie. Te słowa były jak ogień. Nie mogłem oddychać. Jak mogłem tak wiele razy odrzucić samego Boga tylko dlatego, że Jego głos był zbyt subtelny, by pasował do mojej logiki? I wtedy wydarzyło się coś, co sprawiło, że łzy napłynęły mi do oczu. Zobaczyłem obrazy wszystkich ludzi, którzy pytali, dlaczego moje życie się nie zmienia, skoro się modlę? Dlaczego nie przyciągam dobra, choć je wyobrażam? I usłyszałem odpowiedź. Bo twoje usta proszą, ale twoje serce wątpi. A ja odpowiadam nie na usta, lecz na serce. Byłem sparaliżowany. Bo nagle zobaczyłem, jak wiele razy moje serce było rozdarte. Prosiłem o światło, ale wewnątrz byłem przekonany o ciemności. Prosiłem o obfitość, ale w głębi wciąż wierzyłem w brak. Intuicja próbowała mnie przekonać, że droga jest inna, ale ja zamykałem drzwi. I wtedy Stwórca objawił mi trzecią tajemnicę. Powiedział, aby przyciągnąć, musisz najpierw umrzeć. Umrzeć dla tego, co stare, dla ego, które cię więzi, bo nowe życie nie rodzi się w starych skórach.
Umrzeć dla starego. Te słowa Stwórcy odbijały się echem w mojej duszy. Czułem, że to nie była metafora, którą łatwo można powtórzyć w rozmowie. To było wezwanie. Wezwanie do śmierci mojego ego. Zacząłem widzieć wszystkie warstwy, które przykleiły się do mnie przez lata. Strach przed opinią innych. Przywiązanie do rzeczy, które dawały złudne poczucie bezpieczeństwa. Bóle przeszłości, których wciąż się trzymałem, jakby definiowały, kim jestem. To są twoje stare skóry, wyszeptał Stwórca. A nowe wino nie może być wlane do starych bukłaków.
Wtedy zrozumiałem, że każde prawdziwe przyciągnięcie wymaga śmierci. Śmierci dla tego, co znane. Śmierci dla tej wersji mnie, która wciąż potrzebuje kontroli i wymówek. I że tylko kiedy umrze to, co stare, rodzi się przestrzeń na to, co nowe. Ale czy jestem gotów umrzeć? To pytanie sparaliżowało moje serce, bo wiedziałem, co to oznacza. Odpuścić obrazy ludzi, którzy mnie zranili. Odpuścić swoje przywiązanie do roli ofiary. Odpuścić nawet marzenie, które nie pochodziły z mojego serca, ale z oczekiwań innych. Stwórca mówił dalej. Twoje ręce są pełne starych kamieni. Jak chcesz, bym włożył w nie nowe klejoty? W tej chwili zobaczyłem siebie, jak stoję na granicy rzeki. Po jednej stronie moje stare życie, znajome, bezpieczne, przewidywalne, choć bolesne. Po drugiej obietnica nowego świata, którego nie mogłem jeszcze zobaczyć. A pomiędzy mną a tym światem była tylko ciemna woda i jedno wezwanie. Skocz. Poczułem, że to właśnie tutaj kryje się sedno kabały. Nie w teorii, nie w symbolach, ale w akcie odwagi, by umrzeć dla siebie i urodzić się na nowo w świetle. Łzy spływały mi po twarzy. Zrozumiałem, że największym cudem nie jest to, co przyciągasz. Największym cudem jest to, kim się stajesz, gdy pozwalasz Stwórcy cię przemienić. Ale w tym momencie Stwórca odsłonił mi jeszcze jedną tajemnicę. Ona była jak błyskawica, która rozświetla całe niebo tylko na chwilę, ale w tej jednej chwili widzisz wszystko, czego wcześniej nie dostrzegałeś. Tajemnicę o czasie.
Tajemnica o czasie była jak uderzenie w samo serce mojego umysłu. Zawsze myślałem o czasie jako linii. Przeszłość za mną, przyszłość przede mną. Ale Stwórca pokazał mi coś, co całkowicie zburzyło ten obraz. Usłyszałem jego głos. Czas nie jest linią. Czas jest polem. To, co nazywasz przyszłością, już istnieje. To, co nazywasz przeszłością, wciąż oddycha w tobie. A wszystko spotyka się w jednym punkcie, w chwili obecnej. Byłem wstrząśnięty. Zrozumiałem, że każda decyzja, każda myśl, każda emocja w teraz wysyła fale, które dotykają zarówno mojej przeszłości, jak i przyszłości. To dlatego ludzie, którzy zmieniają się naprawdę, nagle opowiadają, że całe ich życie się odwróciło. Bo gdy zmienia się centrum, cała linia czasu zmienia swój bieg. Wtedy Stwórca dodał jeszcze coś, co brzmiało jak ostateczne objawienie. Nie musisz czekać. Przyszłość, której pragniesz, już istnieje. Twoim zadaniem jest dostosować się do jej częstotliwości przez decyzję, przez otwarte serce i przez zaufanie intuicji. A kiedy to zrobisz, rzeczywistość nie ma wyboru. Musi się dostosować.
Zalały mnie łzy, bo zrozumiałem, że wszystko, o co pytałem przez lata, było tuż obok mnie. Czekało tylko, aż wreszcie się zsynchronizuję. Czekało, aż przestanę żyć w żalu przeszłości i lęku przed przyszłością. Czekało, aż zrozumiem, że jedyna moc, jaką mam, zawsze była w teraz. Milczałem długo. Aż w końcu wyszeptałem: dziękuję. I wtedy poczułem coś, co nie umiem opisać słowami. Potężny pokój. Pokój, który nie pochodził ze świata, ale z wnętrza. Pokój, który szeptał: jesteś w domu. To było ostatnie objawienie tamtego dnia, ale wiedziałem, że to dopiero początek. Bo od tej chwili każdy dzień miał być nową decyzją, nową decyzją, nowym umieraniem dla starego i rodzeniem się w świetle. I wiedziałem, że ta droga nie jest tylko moja. To droga każdego, kto kiedykolwiek odważy się zadać Stwórcy pytanie i usłyszeć jego odpowiedź. Jeśli to, co usłyszałeś, poruszyło twoje serce, będzie dla mnie zaszczytem, jeśli zasubskrybujesz ten kanał, aby otrzymywać kolejne świadectwa, głębokie refleksje i mistyczne doświadczenia inspirowane kabałą i pytaniami zadawanymi bezpośrednio Stwórcy. I proszę, podziel się tym w komentarzach. Napisz, co o tym myślisz. Twoja historia ma znaczenie i naprawdę chciałbym ją poznać.